Patrzcie, co mam. Hermiona. Hermiona Granger z... No pewnie wiecie, że to jest z Harry'ego Pottera. Jak nie zdążę, jak ten, wyłączę się nagranie, to pokażę w następnym odcinku, jak wygląda. Całe otworzę. Za kamerą otworzę. I wam zaraz pokażę. O, w ogóle patrzcie. Jest w serii, była Hermione, była dziewczyna Harry'ego, Harry i jeszcze Luna. Jestem bardzo fanką Harry Pottera. Jak macie jakieś teorie, skąd mogą, znaczy jak lubicie Harry Pottera, to zostawcie łapkę w górę. Możecie sobie tu przeczytać coś tam. Ja otwieram. No i tak, wygląda normalnie, jak zwykła lalka. Tylko że to jest z Harry Pottera, więc była droższa. Kupiłam ją w Biedronce. No i została ostatnia Hermiona, były jeszcze kilka Harry Potterów. Chciałam mieć Rona, ale w tej serii nie ma. Mam nadzieję, że wyjdzie jakaś następna, kolejna, w sensie. Wiecie, o co chodzi. Jak znacie kogoś, to lubi Harry Pottera, ale mnie nie ogląda, to powiedzcie mu.